Jeden z najlepszych agentów F B I wpada w misterną pułapkę.
To zasadzka.
Sagen Sie das, Mister High.
Według paragrafu trzysta trzydzieści jeden b muszę pana aresztować. Zimny okład i brandy.
Jest głównym podejrzanym o zabójstwo wpływowego bossa.
To największa kradzież złota w historii Stanów Zjednoczonych i moja jedyna nierozwiązana sprawa.
Policja ma też dowody, że zabił swojego partnera.
Ptaszek wyfrunął. Zakujcie go.
Bereit?
Gotowy? Wiesz, co jest najważniejszą sztuczką w kartach? O czym ty gadasz? Odwrócenie uwagi.
Czy samotna walka doprowadzi do prawdy?
Nie jestem z F B I.
Trzymająca w napięciu komedia kryminalna Jerry Cotton. Zobacz na kanale FilmBox Extra.